Sposoby zakładania konta bankowego online. W dzisiejszych czasach posiadanie konta bankowego to podstawa. Wiele osób zadaje sobie jednak pytanie, jak szybko i sprawnie je założyć. Na pierwszy rzut oka otwieranie rachunku bankowego może wydawać się skomplikowane. Ale w rzeczywistości proces ten jest bardzo prosty i można go przeprowadzić nawet bez wychodzenia z domu. Poniżej przedstawię kilka sposobów, jak założyć konto bankowe online oraz omówię korzyści z posiadania rachunku w banku. Korzyści z posiadania konta bankowego. Konto bankowe ma wiele zalet. Po pierwsze, pozwala na bezpieczne przechowywanie pieniędzy, eliminując ryzyko kradzieży. Po drugie, umożliwia łatwy dostęp do naszych funduszy, zarówno w kraju, jak i za granicą. Co więcej, konto bankowe to narzędzie niezbędne do realizacji wielu transakcji finansowych, takich jak otrzymywanie wynagrodzenia czy płacenie rachunków. Posiadanie konta bankowego daje nam pewność, że nasze oszczędności są bezpieczne. Działalność banków w Polsce jest regulowana i nadzorowana przez różne agencje rządowe, które dbają o to, aby pieniądze klientów były bezpieczne. Ponadto wszystkie legalnie działające banki posiadają gwarancję depozytów, co oznacza, że w przypadku problemów finansowych banku, Twoje pieniądze i tak są chronione. Jak założyć konto bankowe przez internet? Aby założyć konto bankowe przez internet, należy wykonać kilka niezbędnych kroków. Najważniejszy jest oczywiście dostęp do internetu za pomocą komputera, laptopa czy smartfona. W celu otwarcia konta bankowego musisz także posiadać dokument tożsamości, taki jak dowód osobisty lub paszport. Dodatkowo bank może poprosić o potwierdzenie Twojego adresu, na przykład za pomocą rachunku za media. Krok po kroku proces zakładania konta bankowego przez internet. Zakładanie konta bankowego online jest bardzo proste. Cały proces zwykle zaczyna się od wypełnienia prostego formularza na stronie internetowej banku. W formularzu podajesz swoje dane osobowe i teleadresowe. Następnie bank przeprowadza weryfikację Twojej tożsamości, na przykład poprzez rozmowę wideo. Kiedy Twoja tożsamość zostanie zweryfikowana, bank niezwłocznie uruchomi dostęp do Twojego nowego rachunku bankowego. Konto bankowe w aplikacji mobilnej. Dzięki postępowi technologicznemu otworzysz konto bez kuriera, korzystając z podłączonego do internetu smartfona. Wiele banków oferuje swoim klientom aplikacje mobilne, które pozwalają na otwarcie konta w kilku prostych krokach. Wszystko, czego potrzebujesz, to smartfon z dostępem do internetu i aktywnym numerem telefonu oraz ważny dokument tożsamości.
Przelew weryfikacyjny. Przelew weryfikacyjny to proces, który pozwala bankowi potwierdzić tożsamość klienta bez konieczności jego osobistej wizyty w placówce bankowej. Aby potwierdzić tożsamość przelewem weryfikacyjnym, należy przelać na swoje zakładane konto niewielką kwotę z innego, posiadanego już wcześniej konta bankowego. Po sprawdzeniu przelewu bank zweryfikuje Twoją tożsamość i odblokuje pełną funkcjonalność nowego rachunku. Rozmowa wideo z pracownikiem banku. Rozmowa wideo z pracownikiem banku jest jednym ze sposobów weryfikacji tożsamości podczas otwierania konta przez internet. Podczas rozmowy będzie trzeba zaprezentować do kamery swój dokument tożsamości i odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących danych osobowych. Podsumowanie. Zakładanie konta bankowego jeszcze nigdy nie było tak proste i szybkie. Dzięki możliwości założenia konta bankowego przez internet lub za pomocą aplikacji mobilnej wszystkie formalności załatwisz dosłownie w kilka minut. Pamiętaj, że wybór banku powinien zależeć od Twoich indywidualnych potrzeb i preferencji. Sprawdź różne oferty, zanim zdecydujesz się na konkretny bank.